Już myślałem, że będą banany na święta zielone, na święta Wigilii Bożego Narodzenia, a może i na Sylwestra, to trochę żart oczywiście, ale dwunastego dzisiaj listopada i widzę już konkretne zapowiedzi przymrozków minus cztery przez trzy noce pod koniec następnego tygodnia, czyli tam osiemnasty, dziewiętnasty. No i jeszcze tutaj wyczekuję, ale czas kręcić filmiki o tych wszystkich bananach, bo w pewnym momencie będę musiał tu wkroczyć i wszystko pościnać. Tutaj wkroczyłem tylko i wyłącznie po to, żeby pokazać, jakie te niby pnie są duże. Około no ponad trzy metry, jeżeli chodzi o ten najwyższy miejsce, z którego wyrastają najwyższe liście, a reszta tam od metra pięćdziesiąt ten po prawej do tam około metra osiemdziesiąt. Średnio w dwumetrowych budkach zmieściłaby się no połowa tych niby pni, ale postanowiłem użyć budy dwuipółmetrowej. Będzie miała półtora na półtora. Takie są ścianki, czyli w środku metr pięćdziesiąt na metr dwadzieścia, czy metr trzydzieści właściwie wychodzi. Mam tutaj kabel osiemdziesiąt watów zakopany w gruncie pod kępą, więc będzie tutaj no, całkiem solidna konstrukcja. Przy okazji można zobaczyć jubeę, która, na którą szykuję budę trzymetrową, więc te banany w tym roku wyrosły naprawdę, naprawdę wysoko. Podejdę tam raz jeszcze, teraz kamera jest ustawiona na liście, więc będzie mi widać pewnie tylko głowę w czapce.
Bywały takie lata, że pod koniec jesieni liście były już poszarpane, ale były mniejsze, było tego mniej. Jestem naprawdę zadowolony z tych tegorocznych przyrostów. Widzę, że ta kępa wreszcie żyje tak, jak sobie to wyobrażałem, że te przyrosty są dynamiczne, że wychodzą nowe odrosty, bo tego mi brakowało w pierwszych latach. Wiem już, że tego banana trochę trzeba bardziej podgrzać niż Musa Basjoo. Dlatego też do budy włożę taki mały termowentylator dwieście pięćdziesiąt watów. Żal będzie ścinać te liście, ale zawsze to zimowanie na wysokich pniach jest korzystne, przynajmniej w przypadku Musa sikkimensis jeszcze bardziej niż w przypadku Musa Basjoo. Chciałbym, żeby wreszcie też zakwitł chociaż jeden niby pień, to zawsze strata, ale Musa sikkimensis kwiaty, no to jest coś, czego jeszcze tutaj u mnie nigdy nie było. Owoce też ma większe, więc byłaby dekoracja. No ale co wyrośnie, co wyrośnie, to będzie. Na pewno już jestem spokojny, że ta kępa już jest na tyle właśnie rozwinięta, że tworzy taką fajną fałkę. Nawet może za wysoką jak na te warunki wietrzne, no ale nie ma tutaj wysokiego takiego lasu, który by i polanki, która by zabezpieczała liście sięgające dachu przed wiatrem. To tak trochę mało widać, ale w tym roku na najwyższym niby pniu, a mocno zadzieram głowę, żeby dojrzeć to miejsce, z którego wyrastają. Wy-, wyszło dziesięć liści. Najgrubszy niby pień. No takie małe porównanie tej trzymetrowej jubei tych bananów. Masa liściowa jest nieporównywalnie większa, cała biomasa. Nad dach zachodzą te liście. Świetny, świetny przyrost w tym roku. Przy okazji spojrzenie na Musella lasiocarpa, o której jest osobny filmik. Na Colocasia esculenta. Myślę, że pierwsze przymrozki je tutaj zetną, więc też je zabezpieczę, chociaż będę starał się wytrzymać jak najdłużej. No i ten kwiat i owocki Musa Basjoo dla porównania. I pożegnalne spojrzenie na ogród z połowy listopada.